Dzień dobry, witamy Państwa w kolejnym odcinku podcastu wyścigowego. To już 41. dzień wyścigowy w sezonie 2024 na warszawskim Służewcu. Przed nami bardzo ciekawy meeting, sporo gonitw, dużo kłusaków, bo jednak sobotnie wyścigi będą stały pod gonitwą derby kłusaków. Aż 3 razy zobaczymy konie tej rasy ścigające się na warszawskiej bieżni. Oprócz tego gonitwa imienna, nagroda Geparda, aż 10 gonitw. Zaczynamy już o 10 rano, a meeting skończy się o 14:30. No i dziś przedstawimy standardowo Państwu 7 gonitw wchodzące w skład septymy, a razem ze mną uczyni to dla Państwa Krzysztof Romaniuk. Dzień dobry, Krzyśku. Pierwsza gonitwa to gonitwa międzynarodowa dla trzyletnich i starszych kłusaków francuskich, które uzyskały sumę nagród do 50 tysięcy złotych. Na dystansie 2400 metrów zapisanych mamy aż 10 koni. No i wydaje się, że w stawce jest mocny faworyt. Oddam Tobie, Krzyśku, głos. Zobaczymy, jak Ty widzisz tę pierwszą sobotnią gonitwę.
Tak, witam wszystkich, witaj Michale. Wyścig rzeczywiście licznie obsadzony, co zawsze w przypadku kłusaków jest pewnym utrudnieniem dla tych najmocniej liczonych koni, bo tam dość dużo się może wydarzyć na starcie. Te starty różnie wyglądają na Służewcu, natomiast no, wydaje się, że rzeczywiście wyróżnia się nam Że0 w tym towarzystwie. To jest koń, który z powodzeniem rywalizował w nieco lepszych stawkach, który wygrywał w tym roku wyścigi, natomiast niestety w ostatnich startach pokazywał, że ma troszkę problemów z galopowaniem. Bardzo duże problemy we Wrocławiu, tam skończyło się dopiero na 5. miejscu, też w takim przeciętnym towarzystwie. Co więcej, ostatnio tydzień temu na Służewcu też do końca ten wyścig czysty w jego wykonaniu nie był. Ostatecznie było to 4. miejsce w mocniejszej stawce, więc z jednej strony jest mocnym faworytem tego wyścigu, a z drugiej strony jeśli będzie miał problemy, to sporo może się wydarzyć, dlatego ja tutaj ostatecznie oprócz tego, że 0, zdecydowałem się dołożyć jeszcze inne konie i to będą z numerem trzecim, przepraszam, z numerem czwartym Joker Batik, koń, który też sprawia problemy z galopowaniem, różnie mu to wychodzi, oraz Jama Pro Clutch, która no, tak samo nie jest zbyt regularna, natomiast wydaje się, że mieć możliwości, które ewentualnie by tu pozwoliły jej walczyć ewentualnie o zwycięstwo. Także zdecydowanie zgadzam się, że 0, natomiast no, trzeba uważać, trzeba poszukać w razie czego jakiegoś ubezpieczenia, ale jestem ciekaw, Michale, czy ty decydujesz się mieć go samego, czy gdzieś tu będziesz szukał podpórki?
Szukam podpórki, tak jak ty uważam, że to dość spore ryzyko solować G0 w tym pierwszym wyścigu sobotniej septymy. Według mnie naturalnym koniem do podparcia jest Jama Pro, jednak ona też ma sporo problemów. Często na finiszu widzimy, jak galopuje, no i przez to nie może pokazać pełni swoich możliwości i wydaje mi się, że już nie jedno zwycięstwo ładne by zapisała na swoje konto, gdyby nie te problemy z utrzymaniem odpowiedniego chodu. Zastanawiałem się jeszcze nad Galofonem i Joker Baltikiem, jednak wydaje mi się, że najmocniejszym koniem tutaj oporu czy Zero jest właśnie Jama Pro i uznaję, że albo jeden, albo drugi z tych koni poradzi sobie na tyle dobrze, że właśnie to któryś z tej pary będzie rozgrywał gonitwę pierwszą, więc dla mnie ostatecznie tylko dwa konie, 5-7. Gonitwa druga, rozgrywana na dystansie 1800 metrów, to wyścig dla koni czystej krwi arabskiej, czteroletnich i starszych koni wyłącznie czwartej grupy. Na tym etapie sezonu niewiele już koni zostało w czwartej grupie, więc stawka nie wydaje się mocna, a wyróżnia się w niej jeden koń, który można powiedzieć, że już kilka tygodni temu powinien z tej czwartej grupy uciec wyżej, jednak cały czas nie daje sobie rady wywiązać się z tej roli faworyta. Mowa oczywiście o Kuba de Vere. No i tutaj zanim oddam Tobie głos, powiem, że to jest moja solówka. Wydaje mi się, że po tych dobrych, równych występach, znaczy równych może, bo trochę i tak mnie rozczarowywał tym, że nie dawał rady sobie z rywalami i kończył trzeci dwa razy, dwa razy drugi, to tym razem stawka jest albo pod formą, albo na niższym poziomie, więc uważam, że Kuba de Vere tutaj powinien grać pierwsze skrzypce w wyścigu drugim.
Oczywiście nie można się z tobą nie zgodzić. Kuba Devere tutaj wystaje, mimo że to nie jest koń o jakichś wybitnych możliwościach, to tych rywali ogrywał znacząco. Przez chwilę w tym sezonie wydawało się, że Żabar prezentuje poziom zbliżony do niego, natomiast w ostatnich startach bardzo mocno obniżył loty, więc wszystko wskazuje na to, że Erbol Zamudin i trener Maciej Jodłowski odniosą kolejne zwycięstwo do swojej kolekcji, tym razem za sprawą Kuba Devere, to również dla mnie jest solówka.
Gonitwa trzecia to zmagania koni pełnej krwi angielskiej, młodych koni, dwulatki wyjdą na start do sprintu na dystansie 1000 metrów. Stawka szeroka, bo aż 9 koni w zapisie do tej gonitwy. Faworytem jest Tajra polskiej hodowli, która biegała z naprawdę dobrymi końmi, chociaż nie notowała świetnych wyników, bo jeszcze ani razu nie zameldowała się w pierwszej dwójce, ale i tak tej wyniki były dobre. Ale zanim ja opowiem o swoich faworytach, to zobaczmy, jak widzi ten wyścig Krzysiek Romaniuk.
No tak, ja przyznam, że trochę może tu zaryzykuję, ale jednak tej Tajry nie będę uwzględniał w swoim zestawieniu. Co prawda trzeba koniecznie zwrócić uwagę na jej występ z września, gdzie naprawdę niewiele straciła, kiedy? Nie, naprawdę niewiele straciła do Prince'a Michaela, wydaje się konia, który w tej stawce by wyścig rozgrywał, więc to nie jest tak, że ona, uważam, że nie ma szans, ale wybrałem po prostu inne konie, te, które przybyły do nas z zachodu i w miarę szeroko tutaj będę szukał szansy, bo uwzględniłem dwóch debiutantów z niedawnego wyścigu, to jest Merchant City trenera Andrzeja Laskowskiego oraz Emperor River Corneli Fries. Te konie zajęły dalsze lokaty, ale nie była to jakaś duża strata, kończyło obok siebie. Myślę, że mają zbliżone szanse, powinny pójść do przodu. Uwzględniłem również Sunny Boo, konia, który biega bezbarwnie, był piąty i szósty, ale wydaje się, że jednak trafiał na niezłych rywali i tutaj zadanie powinien mieć sporo łatwiejsze. Też ciekawi mnie to skrócenie dystansu. Ten koń ostatnio był ofensywnie prowadzony, więc może mu to odpowiadać. No i dostawiłem również Mawra, który przyznam, że jest sporym rozczarowaniem i nie zapowiada się na konia wysokiej klasy, natomiast prezentuje jakiś tam stabilny poziom. Trener Jodłowski, jego stajnia w wielkiej formie, no i w siodle Dasan Sabatbekow. To przemawia za tym, żeby jednak na tego konia zwrócić uwagę, więc 3, 5, 7 i 8 w mojej propozycji. A jak, Michale, ty tutaj rozwiązałeś ten niełatwy, wydaje mi się, wyścig?
Faktycznie też mi się wydaje, że nie jest lekko. Jeśli chodzi o typowanie, mamy ciekawego debiutanta stojni Kazimierza Rogowskiego, jednak ze względu na pochodzenie nie daje mu tutaj wielkich szans, bo mowa o Mimasie, który pobiegnie z jedynką, a konie po Waldgeistie raczej są zdecydowanie późniejsze, więc trzeba dać im trochę czasu na pokazanie się z lepszej strony, więc ja tutaj go odpuszczam. Nie odpuszczam za to Tajry, faworytki programowej, właśnie ze względu na ten wrześniowy wyścig. Później pokazała się słabo lub nawet bardzo słabo, jednak mam nadzieję, że to wypadek przy pracy i jeśli wróci do tej dyspozycji z września, to może ten wyścig wygrać. Dokładam Sunny Boo, tak jak ty, uważam, że to koń, który może spisać się nieźle po skróceniu dystansu. Wiemy, że konie ze stajni Agnieszki, wcześniej Maćka Kacprzyka, a teraz wydaje mi się, że Agnieszki Kacprzyk będą dobrze dysponowane w wieku 2 lat i spodziewam się, że Sunny Boo może pokazać się dobrze. On nieźle według mnie wypadł w pierwszym swoim starcie, później spodziewałem się znacznej poprawy. Trochę mnie rozczarował, ale jednak dam mu drugą szansę. Odpuściłem Gift of the Queen. Wydaje mi się, że to koń, który na 1000 metrów aż tak dużo nie zyska, a też wydaje się dość ciekawy. Nie odpuszczę za to Merchant City, który W debiutanckim starcie był jednym z moich faworytów. Tam nie wyglądał jeszcze na świetnie przygotowanego i trochę mu brakowało do czołówki wyścigu, ale uważam, że to koń o sporym potencjale, o świetnym rodowodzie, który pójdzie do przodu, dodatkowo stajnia Andrzeja Laskowskiego w bardzo dobrej formie. Odpuszczam Zibi Dancera, Destre, to outsiderzy tego wyścigu raczej, a także Emperor Rivera. W niego aż tak mocno nie wierzę, uważam, że z pary z poprzedniej gonitwy, o której mówiłeś, Merchant City ma znacznie większy potencjał. I dokładam Mawra. Mawra, który trochę faktycznie wszystkich rozczarowuje, ale jednak konie po Sergieju Prokofiewie biegają bardzo dobrze w wieku 2 lat w całej Europie. Jest to ogier, który otwiera klasyfikację first cropów i stajnia Macieja Jodłowskiego jest na tyle mocna, że jeśli przechodzę przez wyścig dwulatków tak szeroko, to grzechem byłoby nie uwzględnić konia ze stajni lidera czempionatu. Więc ostatecznie dla mnie 2, 3, 5, 7. I przechodzimy do gonitwy imiennej, Nagrody Geparda, gonitwy dla czteroletnich i starszych koni czystej krwi arabskiej pierwszej grupy. Stawka bardzo ciekawa. Wyścig zostanie rozegrany na dystansie 1800 metrów. W stawce właśnie 8 koni, między innymi Salsabil Du, Quito, Harunera, Almaret, Lindal Sawatar. No już przeczytam do końca, jak już tak się rozpędziłem. Clara Alkaladiach, Benmark i Cux. Faworytem Salsabil. Krzyśku, powiedz nam, czy solujesz Salsabila, czy jednak go czymś podpierasz?
Zacznę może od tego, że naprawdę taki wyścig, który zgromadził arcyciekawą stawkę. Gdybyśmy ten wyścig, myślę, mieli gdzieś 2-3 miesiące temu, to byłby piekielnie trudnym do typowania. Zresztą nadal nie jest łatwy, ale myślę, że możemy troszkę tutaj zawierzyć formie koni, bo jednak jesienią to ma bardzo duże znaczenie. Warto tylko powiedzieć, że mamy tu chociażby wicederbistę Benmarka, mamy rekordzistę toru na krótkich dystansach Salsabila, mamy świetnego Almareda, dzielnego Quito i kilka innych koni. Czy czołowe trzylatki poprzedniego sezonu, Klarę w tej grupie międzynarodowej i Cuksa w tej grupie, nazwijmy to, koni eksterierowych, czyli tych pod patronatem Kowr. No a Salsabil na pewno wszyscy czekają na jego zwycięstwo, koń, który na pewno w przekroju całego sezonu mocno rozczarował, ale jednak dwa ostatnie starty pokazały, że forma sukcesywnie idzie w górę i on będzie faworytem tego wyścigu, mimo tego, że poniesie 64 kg. Ostatnio pod taką wagą spisał się bardzo dobrze. On skoczył tam do Rasmiego i Nimroda, więc naprawdę świetnie to wyglądało. Jest faworytem tego wyścigu. Ja go podpieram ze względu na tą wagę i no mimo wszystko ciut dłuższy dystans.
1800 metrów. Dokładam do niego Almareda, który przede wszystkim ma tu świetne warunki wagowe, to jest 58 kg dla bardzo doświadczonego konia, który radził sobie pod wysokimi wagami. Myślę, że to naprawdę świetne dla niego warunki, a Almared naprawdę na tym dystansie 1800 metrów potrafił biegać na wysokim poziomie, więc uważam, że 3 i 8. Odpuszczam kilka koni, które też tu podchodzą, jak Lindals Avatar, jak Harun, jak Kito, ze względu na to, że moim zdaniem ostatnio zaprezentowały ciut niższą formę.
Faktycznie myślałem o Harunie Ra, tak jak ty. Wystarczy powiedzieć, że w połowie września pokonał Almareda o półtorej długości, teraz poniesie kilogram mniej, co prawda w siodle Marcel Zolczubekow, który gwarantuje 2 kg ulgi ze względu na kategorię jeździecką. W siodle Almareda Stefano Mura, jednak ten ostatni start taki spory znak zapytania. Gorzej też ostatnio pokazał się Kito, więc jego odpuszczam i tak samo jak ty przechodzę przez ten wyścig Salsabilem, który wydaje mi się najlepszym koniem z tej stawki, tylko że waga i trochę dłuższy dystans to są takie drobne minusy, ale gdybyśmy ścigali się tutaj na 1600 metrów i wszystkie konie miałyby równą wagę, to wydaje mi się, że nie mielibyśmy wątpliwości, kto tutaj ma największe szanse na zwycięstwo. Almared faktycznie potrafił zaskakiwać, potrafił dobrze pokazywać się na tym dystansie, waga mu sprzyja. Wydaje się, że stajnia Krzysztofa Ziemiańskiego jest teraz całkiem nieźle dysponowana, więc jeśli ktoś ma ogrywać Salsabila, to najrówniejszym na ten moment koniem wydaje się być Almared, a tak jak powiedziałeś, jesienią forma bije klasę, więc to ma spore znaczenie, więc tak jak i ty, przepraszam, ja przechodzę przez nagrodę Geparda dwoma końmi dla nas obu 3-8. Gonitwa piąta to kolejny wyścig dla dwulatków. Zobaczymy tutaj dwuletnie klacze drugiej grupy, więc klacze, które nie wygrały jeszcze w karierze wyścigu. No i tutaj mamy, wydaje się, że mamy taką parę, która wyróżnia się na tle rywali. Mowa oczywiście o programowej faworytce Tokali, która naprawdę mogła się podobać w pierwszym swoim wyścigu, a także Fargezja, z którą wydaje się, że były wiązane znacznie większe nadzieje. Można tak wnioskować między innymi ze względu na to, że startowała w nagrodzie Kardei, w której zajęła czwarte miejsce, ale jednak stawka tam była arcymocna, bo trafiła na Lady Ilze, Blue Marine czy Cloud Street, które później pokazywały się, które w tym roku po prostu pokazują się świetnie. No i Krzyśku, czy ty uwzględniasz oba te konie, czy jednak jeszcze kogoś, a może przechodzisz tutaj słupem?
Zdecydowałem się na te dwie klacze rzeczywiście i moje uzasadnienie jest takie, że Fargezja ma właściwie najwięcej doświadczenia w tej stawce obok pani Olgi i Perfect Position. Z tej trójki ona mi się ogólnie podoba najbardziej. Co prawda No, te wcześniejsze jej starty, no różnie, zwykle dość wyraźnie przegrywała, natomiast uważam, że w Cardei ona wypadła bardzo dobrze, bo choć straciła do tych walczących klaczy 3,5 długości, to jeśli popatrzymy na czas tego wyścigu i moim zdaniem wysoką klasę rywalek, to był to dobry występ i chyba nie można tu mieć jakichś wielkich zastrzeżeń. Trochę niżej oceniam panią Olgę, która zresztą przegrała z Fargezją w przedostatnim starcie, chociaż ten ostatni występ pani Olgi był chyba nawet lepszy. Perfect Position ogólnie nie widać, żeby robiła postępy, więc wydaje mi się ciut słabsza. Jeszcze mamy tu Lady Lucia, która zdobyła drugim miejscem we Wrocławiu. Trudno ocenić ten występ. Ona tam przegrała no, miażdżąco do Berkany, natomiast pokonała konie, których klasy do tej pory nie znamy i to był taki wyścig troszkę zagadkowy. Dość pewnie zajęła to drugie miejsce, więc to jest pewna zagadka, ale wyżej z debiutantek niedawnych ocenię Toka, ale rzeczywiście ona tam walczyła w dobrym wyścigu, była blisko, podobała mi się, powinna robić progres. Bardzo ciekawa klacz, więc dla mnie 5-7 ostatecznie. Michale, mam podejrzenia, że ty masz podobnie.
Tak, podobnie, a nawet identycznie, też 5-7 dla mnie. Faktycznie Lady Lucia to taki koń ze znakiem zapytania, bo rodowód zastanawiający, ciekawy. Gaja to taki reproduktor, w którym pokładane były spore nadzieje, jak na razie potomstwo zdecydowanie rozczarowuje, ale ma matkę po Whipperze, co sugeruje, że to skrócenie dystansu na 1200 metrów powinno jej pasować. Jednak różnica, jaka dzieliła ją od Berkany, to sprawia, że daje jej tutaj mniejszy kredyt zaufania niż Tokali, która naprawdę pokazała się dobrze według mnie w mocnej stawce. Entre Le Mode i Gaston Great to nieźle oceniane konie, Nobilitatis także, więc dla mnie Tokala to taka podstawa razem z Fargezją. Fargezja przegrała z Lady Ilse, później z Acclaim the Foxem, który wydawał się być mocnym koniem, później trochę gorzej wypadł, ograła, tak jak powiedziałeś, panią Olgę zdecydowanie w swoim trzecim starcie, a w nagrodzie Cardei była czwarta, ale to faktycznie nie ujma przegrać z takimi końmi, bo w tym roczniku klacze rządzą i trafiła na naprawdę mocne klacze, więc ta para wydaje się wyróżniać. Pani Olga ostatnio trochę lepiej się pokazała, ale wydaje mi się, że to trochę za mało jednak na walkę z tą parą. Maszerioli w pierwszym starcie zdecydowanie rozczarowała. Arrow Space też wydaje się, że biega jak na razie na niższym poziomie. Perfect Position miała świetny pierwszy start, ale później nie poszła za ciosem, nie poszła do przodu, więc faktycznie tak jak ty, ja tutaj wybieram dwa konie, 5-7.
Gonitwa szósta to najważniejszy wyścig tej soboty, derby kłusaków, więc gratka dla fanów kłusaków francuskich. W stawce mamy 9 koni, które zmierzą się na dystansie 2600 metrów. No i bardzo jest to ciekawy wyścig, bo z jednej strony mamy zdecydowanego lidera rocznika Kejwala, który jednak w przeszłości przegrywał z Kadabrą Heuveland, gdy ta była lepiej dysponowana. Ostatnio pierwszy raz startowała po przerwie, nie błysnęła, ale nie był to zły start. Nieźle pokazał się także Kiberion de Argent, który może pójść do przodu. Kiedyś już ta stajnia za sprawą Chmary do Ukrainy sprawiła figla podczas derbów Kłusaków. Jeszcze nieźle pokazała się Kalina OV, która ostatnio naprawdę spory postęp zrobiła. Pod koniec wyścigu zgasła, więc wydaje się, że jednak tutaj będzie miała ciężkie zadanie z tą trójką wcześniej wymienioną. No Krzyśku, powiedz mi, czy wierzysz tak mocno w tego Kejwala, że nie wyobrażasz sobie, żeby przegrał walki o zwycięstwo w derby, czy jednak będziesz go czymś podpierał?
No w przypadku tych młodych i tych słabszych kłusaków, tak jak mamy w pierwszej i tutaj w przypadku derby, no trzeba troszeczkę uważać, dlatego że no jednak one ciągle mają problemy trochę z balansem, zdarzają mi się wpadki, galopowanie. No Kejwal zaliczył potężną wpadkę 2 tygodnie temu we Wrocławiu, gdzie zupełnie pogrzebał swoje szanse w początkowej fazie gonitwy, natomiast na Służewcu mam wrażenie, że on lepiej sobie radzi, lepiej się czuje. No i tydzień temu wygrał rzeczywiście łatwo z większością rywali, dlatego oczywiście on jest faworytem, ale mimo wszystko ja tutaj się ubezpieczam. Ale z tych wszystkich koni, które tutaj startują, uznałem, że chyba największym zagrożeniem będzie dla niego debiutantka, jeśli chodzi o polskie tory, Kaline Restelan, koń, który przybył do nas z Francji i to na świeżo. Te jej wyniki we Francji, w ojczyźnie swojej nie były powalające, to były raczej piąte, szóste, siódme lokaty w zdecydowanej większości przypadków, ale no wiadomo, we Francji te wyścigi stoją na wysokim poziomie i chyba nie do końca można tak łatwo przełożyć je na to, co się dzieje w Polsce. Dlatego wydaje mi się, że jeśli ktoś by miał Kejwala pokonać, to może to być Kaline Restelan, natomiast gdyby się okazało, że rzeczywiście Kejwal będzie miał problemy z galopami, a klacz nie będzie taka dobra, no to chyba Kadabra Heveland jest takim numerem 3. Ja ostatecznie decyduję się mieć dwa konie, to jest Kejwal i Kaline Restelan.
No, po tej analizie mam wątpliwości, czy nie czytałeś moich notatek. Nie powiedziałem o Kalinie Restelan, ale faktycznie też uważam ją za spore zagrożenie i uważam, że ona ma na tyle duże szanse, że też ją w swoich typach umieściłem i tak jak ty, dokładnie tak jak ty niemal widzę ten wyścig, bo uważam, że Kejwal, jeśli będzie miał problemy, to Kalina jest najgroźniejszą rywalką, ale Kalina, jeśli się okaże gorsza na tle polskich koni, to ktoś inny może tutaj odegrać pierwszoplanową rolę i jest to według mnie właśnie też Kadabra Heuveland. No i ja jej nie wyrzucam ostatecznie. Pamiętam cały czas wywiad jej trenerki, kiedy powiedziała, że ma wątpliwości, czy to Kejwal jest najmocniejszym koniem w roczniku i później i to był taki zwiastun przed zwycięstwami Kadabrą nad Kejwalem. Po tej przerwie wydaje mi się, że może się podnieść, więc ja tutaj mam aż trzy konie, mimo że faworyt jest jeden i zdecydowany z numerem 1, pierwszym Kejwal, to ja dokładam Kadabrę Heuveland szóstkę i Kalinę ósemkę. Gonitwa siódma, ostatnia podczas sobotniej septymy, to wyścig handicapowy czwartej grupy dla trzyletnich i starszych koni. Wagi są rozrzucone dość wyraźnie, bo koń, który poniesie najniższą wagę, to Santo Cosmos siódemką, na którym pojedzie Ania Gil z wagą jedynie 47 kg. Najwyższą wagę będzie niosła Negro Afrika pod Sanżarem Abajewem. Wiemy, że w tych gonitwach handicapowych właśnie wagi mają ogromne znaczenie i często główne role odgrywają konie z średnimi wagami. Czy i tak tym razem według Ciebie, Krzysiek, będzie?
O, to jest odwieczny dylemat, jeśli chodzi o typowanie gonitw handicapowych. I ja tutaj myślę, że trzeba zauważyć, że mamy właściwie stosunkowo wyrównane wagi w dwóch grupach, czyli mamy grupę, nazwijmy to koni teoretycznie lepszych, wynika to z handicapu, no one poniosą od 58,5 do 61 kg, więc no nie są to jakieś takie diametralne różnice. No i potem mamy dwójkę, która jest zdecydowanie najniżej sklasyfikowana, trzylatek Don Luigi i Santo Cosmo, który ostatnio pod niską wagą pokazał się z lepszej strony. Zresztą podobnie było w przypadku Don Luigiego. No i teraz no, spory, spory dylemat. Mamy tu też tego niezwykle ciekawego pochodzeniowo Chain of Commando, natomiast on na razie no, biega słabiutko, jeśli odniesiemy się do tego rodowodu. Czy to wystarczy, żeby tu się liczyć? Ciężko powiedzieć. Ma niezłą wagę pod uczniem, który pokazuje nam się z dobrej strony, Bostonem Maratem Ulu. Ja jednak pójdę za formą i wydaje mi się, że Karkosa, która przed tygodniem odniosła zwycięstwo, jeśli oczywiście tu wystartuje, to poniesie o 2 kg więcej, więc 60 kg pod Klaudią Zwolińską. To nadal wydaje mi się waga, która tutaj uprawnia ją do walki o zwycięstwo, a zagrożeniem dla niej w mojej ocenie może być chyba Don Luigi, który nieźle pokazał się, ale to było już 3 miesiące temu, więc pewna zagadka, co tam się działo i w jakiej on jest formie. Zdecydowałem się mieć tutaj konie z numerami 1 i 2, ale pozwolę sobie dopisać rezerwę, gdyby się okazało na przykład, że Karkosa po tygodniu nie wystartuje, to Chain of Command będzie takim koniem rezerwowym.
Podobnie widzę ten wyścig, jednak dla mnie najmocniejszym koniem w tej stawce jest właśnie Chain of Command. Wydaje mi się, że musi wręcz zrobić postęp od poprzednich startów. One nie były aż tak słabe według mnie, bo pół długości stracił do przeciętnego Lay Low, co prawda on jest pod formą, biega teraz gorzej niż wcześniej, i kolejne pół długości do Fengusa, a oba te konie według mnie byłyby tutaj zdecydowanymi faworytami w stawce, więc ja uważam, że Chain of Command pójdzie do przodu, zrobi postęp i będzie rozgrywał ten wyścig, więc dla mnie Chain of Command jest tutaj numerem 1, także ze względu na niezłą wagę i dosiad Bostona Marataulu, który według mnie reprezentuje trochę lepsze umiejętności niż taki poziom przeciętny uczniów, a taką ma kategorię jeździecką, ze względu na co będzie niósł aż 4 kg mniej Chain of Command. No i do niego dokładam, zastanawiałem się sporo, czy Don Luigiego, czy Carcosę. Ostatecznie wybieram Carcosę ze względu na formę i ze względu na to ostatnie jej zwycięstwo i to, że Don Luigi miał długą przerwę. Jeśli jednak Carcosa nie weźmie udziału w tym wyścigu, co jest nawet prawdopodobne według mnie, to uważam, że zamiast niego należy tutaj uwzględniać w drugiej kolejności Don Luigiego. Faktycznie Santo Cosmo pokazał się ostatnio nieźle, jednak wydaje mi się, że będzie mu ciężko nawet w tej stawce o zwycięstwo, chociaż dobry wynik jest jak najbardziej w jego zasięgu. Więc dla ciebie 1-2 z rezerwą 6, dla mnie 2-6 z rezerwą 1. No i w ten sposób zamykamy sobotnią septymę. Za nami pierwsze 7 gonitw. Przypominamy, że start tej dwudniówki bardzo wcześnie, bo już o godzinie 10 rozpoczynają się wyścigi na warszawskim Służewcu, kończą się o 14:30, więc trochę po śniadaniu na kawę zapraszamy na tor i oczywiście wielkie sportowe emocje, a tych, którzy z Państwa nie będą mogli zjawić się osobiście na torze Służewiec, zapraszamy do śledzenia naszych transmisji na kanale YouTube EQUI TV oraz w telewizji Biznes 24. Tymczasem dziękujemy za uwagę. Ze mną był Krzysiek Romaniuk. Dziękuję Ci, Krzyśku.